Dzięki, Krzysiu, za zaproszenie w swoje progi domowe.
Witam, witam.
No i przyszliśmy tutaj do Krzysia, właściwie ja przyszedłem z kamerą, porozmawiać o jego najnowszej produkcji Problem, z znakiem zapytania, jak widać, <laughs> która będzie miała premierę już niebawem. No i przyszliśmy sobie pogadać. Dobra, to mów mi, czemu problem? Jaki jest problem?
Największy problem deskorolkowców w Polsce, ale też no, na całym świecie, ale w Polsce najbardziej, to wyrzucanie z miejscówek. Właśnie boli mnie to, że w Polsce jakby ludzie zarządzającymi jakimiś placówkami, jak na przykład, nie wiem, w Berlinie Kulturforum albo Magba w Barcelonie, oni potrafią się dogadać ze sobą, że o którejś godzinie można jeździć. No kurczę, żyjemy Dokładnie, żyjemy w jednym społeczeństwie i no kurczę, fajnie by było się dogadać między sobą i jakby uszanować swoje potrzeby.
To nie szkodzi, nie?
Też no nasz polski klimat, gdzie kurczę 3 miesiące są tak naprawdę fajne, a tak to albo pada, albo coś też. Ciężko jest wszystko zaplanować tak, żeby była dobra pogoda, ktoś do ciebie przyjeżdża i okazuje się, że jechał 400 kilometrów albo więcej tylko po to, żeby pochillować w domu i kurczę, wiesz, pójść do kamuflażu i jest dużo problemów. No.
A mówiłeś mi wcześniej, no i z tego co wiem, że zwolniłeś się z roboty i poświęciłeś się no, w 100% na nagrywki tego filmu. Co cię nie spotkałem gdzieś na miejscówach, non stop słyszałem Godek tu, Godek tam, Godek wyjechał do Barcelony, Godek jedzie do Białegostoku nagrywać i kurde non stop z kamerą. No żeby zrobić taką mocno streetową produkcję jeszcze w dodatku z riderami z różnych miast, no to kurde też jest jakieś poświęcenie. Ile nagrywałeś, jak to szło, no? Ile czasu ci to zajęło?
Wiesz co, no tak nagrywałem od 2008 roku. Ogólnie film to miało być w Szoku Max 2 i ogólnie zamysł był taki, żeby zrobić drugi gnieźnieński film, ale przeprowadziłem się do Poznania, jakby niektórych drogi się rozeszły. Piotrek z Maxem wyjechali do Warszawy, Wara został w Gnieźnie i tak no nie było nam już za bardzo po drodze. Zacząłem nagrywać z chłopakami z Poznania, poznałem Jacka, zaczęliśmy się ustawiać razem na nagrywki. No i stwierdziłem, że fajnie by było zrobić coś, kurczę, Coś ogólnopolskiego, no jeżeli mam taką możliwość. Tak naprawdę to wszystko zaczęło się od wyjazdu do Malmo z Mazim. Pojechaliśmy na majówkę z Mazim i z chłopakami z Gdańska i właśnie tam Mazi powiedział, że chce mieć part i wtedy, wiesz, Mazi był dla mnie kimś, kogo znałem, kurczę, z gazet, z filmów, że no mega zajarany, nie? Na maksa i no i potem inni jak dowiedzieli się, że Mazi chce mieć part, to też to ruszyła machina. Wiesz, no kurczę, znałem wszystkich, tak jeździłem często po zawodach, jakieś tam relacje nagrywać, wszystkich tam jakoś znałem. No i zaproponowałem niektórym zrobienie parcików. Przeważnie to było tak, że po prostu ustawiłem się z kimś, żeby gościnnie nagrać jakiś trik do chaosu i to wyszło tak raczej naturalnie, że no to może ustawimy się, jeszcze coś dogramy, jeszcze coś dogramy. No i tak się okazało, że party mają właśnie te osoby, które mają, nie będę tutaj wymieniał, ale no kurczę, no tak jakoś to fajnie wszystko poszło. W ogóle bym się tego nie spodziewał jeszcze, no nie wiem, z 3 lata temu, że to pójdzie w tą stronę. No i jestem, kurczę, no mega zajarany tym, na maks.
Czy to są czy osoby, które mają przejazd, to właśnie tak sobie marzyłeś, że taki film twoich marzeń to by były właśnie te osoby, które są, czy jest ktoś na przykład, z kim bardzo chciałeś nagrać przejazd, a no nie wyszło, wiadomo, są ograniczenia czasowe, możliwości, odległości i tego typu rzeczy. Czy była taka osoba i czy ten dobór właśnie tych ludzi mówi, że tak akurat wychodziło, ale to też często jest tak, że no wiadomo, w końcu jakoś zaproponowałeś komuś, tak, czy nagrywamy ten part, czy jesteś z tego doboru właśnie taki twój dream team, można powiedzieć?
No wiadomo, no, nikt chyba nie zaprzeczy, że ekipa, która ma przejazdy w filmie, no to jest naprawdę, no są dobrzy, no. Dobre chłopaki. No, nagrywałem po prostu z tymi osobami, które najwięcej jeździły, które miały największą szansę na uzbieranie takiej ilości materiału i bardzo też mi zależało na tym, żeby dobrać te osoby tak, że na przykład Mazi, on nie miał wcześniej partu.
No właśnie, to chciałem zapytać.
Zależało mi mega na tym, żeby jak już robimy part, to żeby zrobić taki part, z którego będziesz zadowolony, nie?
Dobra.
Żeby nie no.
Przepraszam, Mazi miał chyba part. I to chyba w Lando.
Nie.
<laughs> Nie w Landzie.
W Cormaxie.
Chyba.
Miał, ale tego partu...
Tak, ale
A nawet ja nie pamiętałem go.
to był internetowy part, no.
Aha. No i tak, no kurczę, no...
Jeżeli ja się czemuś poświęcam w 100%, podjąłem taką decyzję, to chciałbym, żeby ktoś dawał z siebie też wszystko i dawał jakby no maks swoich możliwości, żeby to nie było tak, że nagra partii, no mogłem to zrobić lepiej. Znaczy wiadomo, no na pewno będzie tak, że chłopaki będą rozkminiać, mogłem to i tamto, ale do tego będzie, od tego będzie następny film i inne produkcje, wiesz, innych kamerzystów, nie?
Chciałeś zobaczyć ich party i je zrobiłeś sobie. <laughs>
Dokładnie tak było. No, dokładnie.
No dobra, słuchaj, a teraz kolejna sprawa, bo mamy za tobą, no to jest plakat, tak? Ale mniej więcej tak będzie tutaj gdzieś masz okładkę, możemy zdradzić już?
No może od razu pokażę, jak to będzie wyglądało z pudełkiem.
No.
Problem. Tutaj jakieś tam napisy, ale to sobie przeczytacie, jak mam nadzieję, że może ktoś kupi. Fajnie by było.
Kupiej spokojnie.
Na pewno te pieniążki nie pójdą na jakieś kurcze moje, wiesz, wyjazdy rekreacyjne do, nie wiem, Tunezji czy gdzieś, bo to jest no moje życie.
A należałoby ci się.
No ja nie wyobrażam sobie teraz mojego życia, nie wiem, no nie wiem, co będę robił. Skończyłem film i mogę umierać, no może być koniec świata, no kurczę, chyba, no zobaczymy, no fajnie by było.
Kolejny film, no kolejny.
No wiadomo, no do tego jest potrzebna kasa, żeby zrobić ciekawy film, trzeba wyjechać w ciekawe miejsca, na ciekawe miejscówy. No i tyle. I jeżeli kupisz ten film, będę bardzo wdzięczny i na pewno te pieniądze nie pójdą na marne. Gwarantuję.
Ja też tak uważam. A propos wyjazdów, żeś wspomniał, to gadaj mi, gdzie żeście byli, z kim żeście byli, kiedy żeście byli.
Wyjazdy były 3 do Barcelony. Ja też już po drugim myślałem, żeby chociaż kurczę do Madrytu, no coś innego, żeby nie ciągle ta Barcelona. Ale właśnie no, byłem 3 razy w Barcelonie i cały czas z innymi osobami, nie? To wspomniane wcześniej Malmo też taki no przełomowy wyjazd, nie? Wyszło tak spontanicznie, że po prostu Alex Żerwa zapytał na Facebooku, czy ktoś jedzie do Malmo. Powiedziałem, że ja, Mazi też napisał, że on też jedzie i no i pojechaliśmy. Mówię, zrodził się pomysł na zrobienie czegoś większego niż w Szoku Max 2. Dlatego też nazywa się film inaczej, bo no nie chciałbym, znaczy wiadomo, jest nawiązanie przez Gniezno, rodzinę i tak dalej, ale to jest zupełnie inny film. Ja chciałem zrobić film w zupełnie innym klimacie, nie chciałbym, żeby te klimaty były ze sobą kojarzone. W Szoku Max bardziej był taki lekki, śmieszny. No a ten chciałem zrobić film no, bardziej na poważnie i przyłożyć się do niego, zrobić najlepszą rzecz, jaką potrafię. Mam po prostu możliwość robienia czegoś, poświęcania się czemuś, więc z tej możliwości korzystam. A jeszcze na pracę przyjdzie czas. Odkładam tą konieczność na ostatnią chwilę, a póki mogę i póki mam taką możliwość, robię to, co chcę robić i to, co lubię.
Mówiłeś, że w pewnym momencie się przerodził film w Szoku Max 2 na Problem. Czy od tego momentu miałeś jakiś już zamysł na film? Czy uważasz, że to jest na przykład ważne nagrywać film i myśleć już o montażu, myśleć o klimacie filmu, o całym zamyśle na to, jak chcesz, żeby on wyglądał? Czy on wygląda tak, jak sobie tego właśnie planowałeś?
No właśnie akcja jest taka, że nie myślałem w ogóle o tym, jak chcę, żeby film wyglądał. Po prostu chciałem jak najwięcej materiału nagrywać, ale nagrywając ten materiał, no jakby wychodziły te wszystkie problemy, ja to wszystko nagrywałem i przeglądając ten materiał, doszedłem do wniosku, że no kurde, mamy ciężko, nie? Miałem okazję zrobić film z jakimś, zawsze, zawsze lubiłem filmy z jakimś przekazem oprócz deskorolki. Jakby wykorzystałem ten materiał, który mam, żeby no, przedstawić to w ten sposób.
No, a mimo ten, że mieszkasz teraz w Warszawie, no to oczywiście nie zapomniałeś o rodzinie gnieźnieńskiej, o korzeniach i tak dalej. <laughs> Zajebiście.
Zawsze Gniezno będzie w moim sercu głęboko i no nigdy o chłopakach nie zapomnę i nawet jak teraz mam możliwość nagrywania z najlepszymi w Polsce i tak dalej, to i tak będę zawsze tęsknił do czasów, kiedy razem się spotykaliśmy na skateparku i nie trzeba było do siebie dzwonić, tylko zawsze, zawsze ktoś tam był i no to były tak naprawdę najlepsze lata mojego życia, do tej pory przynajmniej.
Nagrywasz Canonem, nie HD. Jesteś zwolennikiem, przeciwnikiem, skąd taki wybór? Czy rozumiem, że to było też zamierzone? <laughs>
No. Tak jest. To jest jeden z moich ulubionych polskich filmów i jeszcze drugi, Garaż 3, którego <laughs> niestety wstyd się przyznać, ale nie mam oryginału.
Dziękuję. Dobra.
Sorry Toy Boy, ale jeżeli będziesz miał jeszcze, to na przyjemnością naprawdę płacę jak za złoto.
Trzeba ogarnąć, garaż trójka. Jest kupiec.
Jak za zboże, tak to się mówi? No, no kurczę, to Canon XM1 jakby na świecie się tego nie spotyka. To jest taki polski klasyk. Zawsze no, kojarzy mi się z moimi najmłodszymi latami, jak jeździłem na desce, zawsze byłem mega zajarany i no po prostu dowiedziałem się, jaką macie kamerę z Toyboyem. Chciałem mieć też taką i bardzo mi odpowiadał klimat tych filmów.
Ale ogólnie chodzi mi już tam, nie przykładając się do kanon, nie kanon.
Mhm.
Rozumiem, że S <laughs> prowadzisz wywiad. <laughs> Czy wiesz, nie HD, rozumiem, że to było zamierzone. Czy przymierzasz się, czy lubisz ten klimat właśnie VX1000 i Canon?
Właśnie lubię ten klimat VX1000, jakby kurczę, no nie wiem, w produkcjach HD Nie wiem, no może dlatego, że to mi się w VX1000 i SD, ten cały format mi się kojarzy z tymi latami wcześniejszymi dzieciństwa. Może jakbym zaczynał teraz jeździć na desce, to jarałbym się bardziej HD, ale no to jest taki sentyment, po prostu jaram się tą jakością. Nie wiem, no nie mam nic do HD, ale jakoś, kurczę, no o wiele bardziej mi odpowiadają filmy w tej gorszej, gorszej, gorszej jakości. Moim zdaniem jest lepsza. No.
Na DVD są jakieś dodatki? Jak to wygląda?
Są dodatki, są dwa montaże z... No nie wiem, czy mogę to nazwać z czystym sumieniem odrzuty, bo to jest naprawdę dobry materiał, który z jakichś tam względów albo się nie zmieścił w filmie, albo po prostu ktoś zrobił dwa razy ten sam trik, tylko na różnych miejscówach, a no nie, staram się nie dawać dwa razy tego samego triku w jednym parcie. Karolek jest taką osobą, która ma dużo bardzo w bonusach, bo Karolek zawsze robi kickflipa czy sześć flipa. I no, i w sumie to te dwa triki wszędzie, wszędzie potrafi wcisnąć. I ciężko.
A te dwa najlepsze poszły do filmu.
No dokładnie, dwa najlepsze moim zdaniem na najciekawszych miejscówach poszły do filmu, a resztę będziecie mogli zobaczyć na montażach też. No mówię, na przykład, nie wiem, no komuś bardziej podobała się inna miejscówka, jak już zrobił na poprzedniej, to stwierdził, że na tej będzie to lepiej wyglądało i powtórzył ten trik, no i siłą rzeczy no tamto wcześniejsze poszło do bonusów. Nie, znaczy no wiadomo, też tam są triki jakieś nie do końca czysto odjechane. Też zależało mi, żeby w filmie nie było jakiejś tam kurczę lipy, no. Że no czasami wiadomo, nie? Nawet brzydko odjechany trik ma swój jakiś urok niepowtarzalny, nie? Jest kilka takich triczków. Że sketchy, ale stylowe sketchy, nie? Wiesz, o co chodzi. No, oprócz tego jeszcze jest Poznajt. Montaż z Poznania. To zrobiliśmy z chłopakami, jak już się wyprowadzałem z Poznania, zmobilizowaliśmy z chomikiem ekipę, <clears throat> żeby przez 5 nocy pod rząd ponagrywać coś, jeszcze były wakacje. No i fajnie, dziękuję wam za to, chłopaki, i pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że przyjdziecie tym razem na premierę, bo ostatnio było cienko, jak robiłem w Szoku Max 1,5, nikt nie przyszedł.
Właśnie, właśnie. A co w Szoku Max 1,5 będzie też na dodatkach, czy nie dorzucasz? Nie? Dlaczego?
Nie, bo po pierwsze, no już za późno, już jest zrobione wszystko. No kurczę, Też ten materiał z reszty w Szoku Max 1,5, bo nie wyszły wszystkie party, no to poszedł, te najlepsze rzeczy poszły do bonusów, nie? Może jeszcze coś wyjdzie, jakiś montaż z Szoku Max 1,5 już po premierze, nie? Muszę jeszcze przejrzeć materiał, pewnie coś się znajdzie, o czymś zapomniałem, o czym zapomniałem, jakieś kurcze, może się znaleźć jakiś sztosik. No, też przepraszam cię, Rafał, Modranka, bo kurczę, już po zmontowaniu filmu Rafał mi się zapytał, czy wrzuciłem jego triki, a ja tak, że ja pierdolę.
I gorąco od razu.
Ja pierdolę. Mówię, przecież ja mam takie sztosy z nim na poręczach, nie? I ani w bonusach. To po prostu zapomniałem o tym. Nie wiem, jakim cudem mogłem zapomnieć o tych trikach, także sorry, Rafał, naprawdę. No, w następnym filmie obiecuję ci, że na pewno nie zapomnę, już będę na to uczulony. No i też no, może się okazać, że jest więcej takich akcji, nie? Materiału było naprawdę dużo, mega. Samo przeglądanie materiału mi zajęło, kurczę, z 2 tygodnie, nie? Żeby to wszystko ogarnąć.
A ile montowałeś właśnie?
Wiesz co, montaż poszedł w miarę szybko. Starałem się to zrobić tak,